Też daj.
Nohavicy nie, ale wiecie co, tak Nohavica Nohavicą, ale ja pierwszą śpiewam piosenkę, którą usłyszałam właśnie w wykonaniu Nohavicy, ale była to piosenka Karola Kryla.
O, są świetni.
Z racji tego, że ja pochodzę z Żarowa, a tam jest Teatr Bezdomny imienia Bohumila Hrabala, w którym pierwszy raz usłyszałam Nohavicę śpiewającego Kryla. <laughs> Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Ale
Brzmi obiecująco.
piosenka pochodzi, powiem wam, obecny mąż pani Jolanty, 2 lata temu, kiedy my tak spotkaliśmy się po świętach, zapytał się, czy znam taką piosenkę i taką, i taką. Oczywiście nie znałam. Okazuje się, że była to piosenka Karola Kryla Lilie, która została wydana w 1986 roku przez podziemne wydawnictwo Nowa na jakiejś kasecie, która później już w ogóle nie była reaktywowana. Wtedy mówił, że śpiewała to Antonina Krzysztoń. Dzisiaj już wiem, że nie. 2 lata trwało, zanim doszłam do tej płyty. Płyta została ściągnięta przeze mnie od jakiegoś faceta, kaseta, od jakiegoś gościa ze Stanów w ogóle. 2 lata korespondencji i tak dalej. W końcu jest. Można już ją na YouTubie, jest udostępniona nawet. No i tam usłyszałam pierwszy raz tą pieśń, która w ogóle <clears throat> Józefina, bo tak Józef ma na imię mąż pani Jolanty, zwany Józefiną. Józefina piękna w ogóle i tak dalej. No i tak dzięki temu, dzięki już poszukiwaniu tej piosenki odnalazłam trochę Kryla, trochę tej Antoniny Krzysztoń, trochę tego Nohavicy. A w gruncie rzeczy no, od paru dni jestem